No cześć, cześć, kochane wodniki. Witajcie po takiej długiej przerwie. Bardzo Wam przede wszystkim dziękuję, że większość z Was, mimo braku mojej aktywności, została ze mną. Dziękuję Wam też za wiadomości prywatne, jesteście przekochani. Ten czas nie był oczywiście czasem straconym i e, chociaż tutaj e, na kanale się nie udzielałam, to nadal byłam aktywna i e, zdobywałam nową wiedzę i nowe umiejętności, więc myślę, że e, to dobry czas, wiosna, to dobry czas na rozwój, na pójście w nową stronę, z nową energią i tego sobie i Wam życzę. Kochani, dlatego też robimy sobie dzisiaj czytanie. Wiem, wiem, wcześniej mamy jeszcze kwiecień, zrobimy sobie czytanie na maj i mm, tak naprawdę na wiosnę, w którym kierunku iść, co dobrego nas czeka, w co zainwestować, żeby nam przyniosło e, efekty, pozytywne efekty. Zobaczmy, co karty będą chciały powiedzieć. Pamiętajcie, że tutaj jeszcze mogą się nam wkraść energie kwietniowe, ale zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, kochani. Mhm. No dobrze, mamy tutaj karty. A może sobie tak troszkę weźmiemy. Kochane wodniki, dlaczego tutaj mam karty romansu i zabawy? Pierwsze co to przyszło mi na myśl. Romans i zabawa. Dużo pasji. Dużo pasji. Ale to może być też pasja związana z duchowością. Kochani, bo mam papieża. Mamy tutaj papieża. Może część z Was czerpać radość z doskonalenia się w sprawach ezoterycznych. Mamy tu też naukę. Mhm. Ogólnie nie wiem dlaczego, mam tutaj poczucie takiej lekkości, takiego lekkiego podejścia do życia. Kochani, świętowanie, namiętność. Nawet ten papież tutaj w tej talii, ta, talii mistycznego tarota marzyciela, <laughs> Nie wiem, czy to widać, pokażę Wam. Jest taki zawadiacki, taki pewny siebie, taki trochę uwodzicielski. Tak czy inaczej, kochani, będziecie, yy, mam wrażenie, wchodzić, yy, bardzo stawiać na naukę, na rozwój. Może niektórzy będą myśleć o stabilizacji. Mhm, patrzcie. Przy, odwróciło mi się, jeszcze nie zadając pytania, a z pentakli, yy, gdy mówiłam o stabilizacji, pokaże się jakaś nowa perspektywa i to prawdopodobnie finansowa, jakaś możliwość. Może musicie bardzo mm, mieć oczy szeroko otwarte, bo coś, coś nowego może się pojawić. Jakaś oferta, jakaś możliwość, jakaś perspektywa y, znalezienia tej stabilizacji. Mhm. Może ktoś mądry Wam podpowie, a może tą mądrość znajdziecie w sobie. Aczkolwiek papież, no Wy możecie się wykazać takim rozsądkiem, bądź zdobywaniem wiedzy, albo ktoś, ktoś mądry może Wam podpowiedzieć, jaka, jakiś specjalista w danej dziedzinie. Dobra, kochani, na jakim rozwoju powinniście się skupić? Wiecie co? Nie podejmujcie na razie żadnej decyzji. Yy, nie podejmujcie. Nie. Odwrócona trójka buław. Yy, gdy pytamy o to, co powinniście rozwijać, wydaje mi się, że w tym momencie powinniście na chwilę stanąć i wrócić do dwójki buław, do mm, przemyślenia dobrze alternatyw, do y, zaplanowania czegoś, do działania takiego schematycznego. Jeszcze nie y, podejmujcie racjonalnych, inaczej racjonalnych. Dlaczego powiedziałam racjonalnych? Nie podejmujcie decyzji. O tym nam też mówi Wisielec. Wy musicie znaleźć jeszcze inne rozwiązanie. I mamy cesarzową. Cesarzowa również mówi o stagnacji. Kochani, e, Cesarzowa to jest taka osoba, która obserwuje. Mm. Ona wkracza tylko w momencie, kiedy już nie ma wyjścia. Ona pozwala y, rozwijać się. Ona tylko, ona tylko tak kontroluje, y, ale pozwala działać innym, bądź pozwala działać losowi. Ona tylko trzyma rękę na pulsie, ale nie ingeruje zbyt mm, mocno. I te wszystkie trzy karty, mam takie wrażenie, że Wy powinniście w maju, maj przeczekać. Przeczekać. Nie wiem, czy to chodzi o sprawy finansowe, chociaż w sprawach finansowych teoretycznie ten as pentakli się pojawił. Być może on się pojawił pod koniec maja, yy, może w maju, bo może tutaj ta, te trzy karty to jest jeszcze energia kwietniowa, więc yy, w tym momencie jeszcze poczekajcie, prawdopodobnie coś, coś się pojawi. No zobaczcie, rada, czwórka mieczy, regeneracja, odpoczynek. Kochani, nie róbcie nic. Nie róbcie nic. Coś tutaj ewidentnie jest na horyzoncie, coś nowego, ale wy powinniście jeszcze zdobyć wiedzę, uzyskać jakieś informacje, bądź poradzić się kogoś mądrego. Nie podejmujcie żadnych decyzji istotnych, pochopnych, szybkich. Wy musicie wszystko bardzo dobrze przemyśleć. Może odszukać y, jakieś inne rozwiązanie, bo to, co y, w tym momencie przychodzi Wam do głowy, jest niedobre. Mhm. Słuchamy, dobra. Zobaczmy jeszcze. Co karty jeszcze by chciały powiedzieć? Dziesiątka pentakli, królowa mieczy, śmierć. Yy. Najważniejszą, najistotniejszą kartą jest dziesiątka pentakli. Więc tak jak już mówiłam, już na horyzoncie jest to szczęście, jest możliwość zarobku, poczucia stabilizacji, być może też szczęście rodzinne, bo dziesiątka pentakli y, też mówi o tym. Ale bardzo, i znowu to samo, słuchajcie, jest królowa mieczy, więc y, jeżeli chodzi o mm, sprawy miłosne, to możliwe, że ktoś tutaj spotka bardzo mądrą, bardzo pewną siebie osobę, być może na wysokim stanowisku albo cholernie inteligentną. Mm, ale mam takie wrażenie, że niektóre osoby Aby to się stało, muszą coś zakończyć. Mamy tutaj śmierć, więc yy, żeby to miało miejsce, musicie coś zakończyć. Musicie zakończyć albo związek, w którym tkwicie i Wam nie odpowiada, bo inaczej nie nadejdzie to nowe, to lepsze i to, co da poczucie szczęścia. Mm. Albo może taką nostalgię, poczucie braku. Może chodzi o wyjście z samego poczucia braku miłości. To też, jeżeli y, siedzicie, rozpamiętujecie y, stare dzieje, albo po prostu czujecie ten brak. Możliwe, że brak miłości do siebie. Nad tym trzeba było popracować, aby to nowe weszło. A to nowe jest na horyzoncie i o tym mówią karty. To jest raz, dwa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, musicie poszukać dobrze informacji. O tym już była mowa wcześniej. Aby było to szczęście finansowe i dostatek, trzeba podjąć racjonalne decyzje, poszukać mądrych informacji i coś zakończyć. Słuchajcie, to nie musi być, może być zakończenie pracy, jeżeli jesteście z niej niezadowoleni, ale to nie musi być zakończenie pracy. To może być zakończenie mm, lenistwa, to może być zakończenie jakiegoś schematu działania, jakiegoś kierunku, w którym w tym do tej pory szliście. Tak jak mówię, mogą być to utarte schematy. Trzeba znaleźć, tak jak Wisielec nam wcześniej mówił, inny punkt widzenia. Trzeba znaleźć inną drogę. Trzeba znaleźć inne rozwiązanie, a z tym starym za-, y, skończyć. Mhm. No, kochane wodniki, w tym miesiącu musicie bardzo, bardzo mocno nastawić się na komunikację, rozwój, poszukiwanie informacji, na naukę, na rozwadze, ale też i na czekanie. Kochani, na czekanie. Tyle. Tyle, moje kochane wodniki. Cieszę się, że znów jestem z Wami. Trzymajcie się mocno. Jeszcze raz Wam dziękuję. Pa, pa!